Mam historię bardzo prostą, jak odkryłem pizzę polską. Zrobię skok w tył zegara, bo to było o tu, zaraz. Kierowany chłodem, napędzany pizzogłodem, chwytam, znikam w domu, pytam: what the fun? Jest kaszubska, polskie smaki, tu z kolei klasyk taki. Co ja robię? Robię obie. Ta chłodzona na zakwasie, ta mrożona na wypasie, wbija każdy zęby w swoje, no i dobre są nastroje. Taka to historia prosta. Pizza klasyk, pizza polska.
Trzecia runda playoffów ESEA Main, ale dla nas jest to walka o awans do ESEA Advanced. LODIS kontra Nemiga. Teraz na środku jeszcze namierzony Virtuoso, no ale Qlocuu skraca dystans, no i teraz jest to trafienie odpowiadające. Jeszcze raz Qlocuu i Qlocuu trafia po raz trzeci. Foster odpowiada, Virtuoso jest tutaj na środku i w tym momencie zawodnik Nemigi pozostaje sam, bardzo sprytnie, jest zeskok do respa. Nestee ma pełne granaty, Virtuoso ma defuse kita, ale co tutaj zrobi? Rzucony smoke do tuneli, znajdowane również auto, no ale teraz jest to wyjście. I pytanie, jak zachowa się ostatni żyjących terrorystów, bo bomba już będzie za chwilę brojona. No i tutaj Virtuoso się pogubił, ale on ma przecież defa, no i niestety, ale pierwszy frag jest, teraz bomba brojona na raz, ale pogubił się w tym smoku gdzieś Belchon. I za chwilę będzie próba odbijania tego środka, no ale właśnie, już w bombsite są nasi przeciwnicy, no i Freo z jednym trafieniem. Phoenix odpowiada, ale tutaj jeszcze na długie jest Qlocuu, on dzisiaj radzi sobie fenomenalnie i pokazuje to i w tej rundzie Konrad. Ważnej było trójce. Freo będzie nam tutaj błyszczał, Virtuoso z trafieniem, Freo właśnie trafia, Polo również do pomocy i Nemiga kompletnie pogubiona, Freo ukrywa się za bombsite'em, teraz wychylenie w tempo. Nemiga atakuje środkiem i za chwilę będzie musiał się wykazać Nestee bądź Virtuoso. No być może Polo za chwilę zauważy dorzucone te smoki, no i niestety, ale Polo nie zauważy swojego rywala. Dobre jednak skany, teraz będzie atak pod bombsite B, tutaj jednak Virtuoso, jeszcze poobijany Finnegan. Od tunelu wychodził Phoenix, ale Nestee doskonale. Tych granatów brakuje, teraz trzeba będzie rozwiązać to strzelecko, a trafiają terroryści. Foster, Ir, jeszcze Virtuoso walczy, no ale niestety w kluczowym momencie. W międzyczasie terroryści zajęli sobie środek, no i tutaj będzie trzeba uważać, bo to będzie zamknięcie do bombsite'u B, tak jak wcześniej wspominałem. No i Polo, oby tutaj zauważył Ira. I to jest pierwsze trafienie na konto zawodnika LODIS. Teraz jest wyjście jednak do bombsite'u B, no i Nestee pokonany, Virtuoso jednak odpowiada, ale cóż to był za strzał. Jeszcze Sinix eliminuje Kloca, przewaga po stronie Nemigi, no i teraz oj, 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 Freo. A pamiętajmy, że ten tylko z pistoletem, teraz jednak Polacy trafiają w timing, usłyszany już Fini, no i Qlocuu. Oj, teraz małe problemy, ale są dwa trafienia, Virtuoso do pomocy. Na długie jednak na blisko jest Ir, na całe szczęście Virtuoso odpowie. I teraz już nie poradzi sobie terrorysta, Polo z problemami. Tutaj trzeba będzie zagrać Wszystko na jedną kartę. Właśnie Virtuoso. Już wcelowany w anarchię, stąd będzie wychodził Fostar. No i teraz ważny pojedynek. Oj, oddany niecelny strzał Fostar. I tym razem pod bombsite'em B, tutaj jednak dwójkowo Polacy, na blisko do rotacji jest Nestee, ale to jest proste wyjście na kontakt. Nestee jednak trafia jako pierwszy. No i teraz będzie musiał reagować Virtuoso, a ten ze snajperką nie myli się, odpowie jednak Fostar nie, a jednak to Fostar tym mołotowem, ale sam strzał był niecelny. Polo już na rotacji, pierwszy frag jest, teraz będzie wyjście przez smoka, Nestee agresywnie, Nestee bardzo pewnie i Nestee chyba nam to zakończy, jednak jeszcze walczy. Pobijany również Freo, no i w końcu Konrad musi upaść, Finnegan jeszcze ustawiony w bombsite. Nestee odpowiada, ale to już jest naprawdę ciężka sytuacja, no bo właśnie Nemiga. No i zobaczmy, bo ten atak już pędzi, a w smoku jest Fostar, on tutaj czeka na ruch od swojego kolegi. Nestee wyeliminowany, a w tunelu jest jeszcze Polo ze snajperką, ten daje fraga od siebie, ale potrzebne jest to domknięcie, potrzebne jest wyjście od okna, Freo wyeliminowany, Qlocuu, on tutaj się w tym wszystkim pogubił, ale w końcu jest to wyjście. Qlocuu z trafieniem, 3 na 3, a właściwie 3 na 2, Virtuoso! On się znajduje na środku i to on! Już nie uda się podejść i zaplantować paczki. No Polo jeszcze trafia, Polo po raz kolejny, no ale właśnie zabraknie tego czasu. Wiedzą już o tym zawodnicy Nemigi, Polo rozkręca się nam na dobre. Szkoda tylko, że to wszystko tak naprawdę na darmo, a jednak Virtuoso, co tutaj się wydarzyło? Virtuoso z ostatnim trafieniem na 2 sekundy przed końcem tej rundy. Dopiszę za chwilę rundę numer 13 na swoje konto. Tak jednak się nie wydarzyło. Jest atak pod bombsite B, tutaj jednak kontra ze strony antyterrorystów. No i teraz Nestee będzie próbował reagować. Nestee, aj, aj, aj. 3 fragi zdobyte. Sinix oraz Belchonok pozostają przy ostatnim żyjących antyterrorystów. No teraz to Qlocuu będzie walczył o wygranie tego spotkania już w tej rundzie. Dobrze celowany Qlocuu, pierwszy frag jest, Qlocuu teraz, Sinix poobijany i Qlocuu to wszystko domknie. I Qlocuu, Qlocuu, Qlocuu z dwoma trafieniami. 16 do 12.